Siemano. Dziś nie z działki, tylko z nowo powstającego warsztatu, w którym będziemy pracować. W sumie to nie będzie jako taki warsztat, ponieważ w tym pomieszczeniu będziemy mieć hamownię. Hamownię, o której marzy właściwie chyba każdy, kto gdzieś tam zaczyna zabawę z takim ostrzejszym tuningiem, strojeniem silników. No i wiadomo, to już się wszystko później rozwija, czyli chce się i robić chip tuning. No i nie mając tej hamowni, no to jednak jest to dużo mniej profesjonalne i przy takich mocniejszych furach jest to trochę niebezpieczne, bo ponieważ gdyż musimy tym autem poruszać się po drogach. A akurat w mojej okolicy te drogi nie ma żadnej ekspresówki, nie ma autostrady. No i trzeba było tymi bocznymi drogami jeździć, tak żeby po prostu obciążyć auto i je wystroić. Także było to dość czasami hardkorowe i niebezpieczne. Dlatego w końcu udało nam się wywalczyć hamownię. I ta hamownia będzie w tym miejscu. Teraz bawiłem się przez miesiąc czasu w budowlankę. Bawiłem się w budowlankę i tutaj większość prac wykonaliśmy sami z pomocą znajomych. I tak, jeśli chodzi o pomieszczenie, no to jest ono o wymiarze 7,60 na 5,30. Jest troszeczkę za wąskie i przede wszystkim jest troszeczkę za krótkie, ponieważ w tym pomieszczeniu będę mieć podnośnik czterokolumnowy. Tak sobie wymyśliłem. Czyli podnośnik czterokolumnowy będzie w tym miejscu postawiony. Cyk. W tym miejscu, jak dobrze pamiętam, się on powinien skończyć i tutaj będzie hamownia jednorolkowa. No, to są dwie rolki, ale ta hamownia to jest troszeczkę inna niż wszystkie, ponieważ jest to hamownia szczytowa, czyli mamy rolkę jedną i na tą jedną rolkę wjeżdżamy kołem. Możecie sobie zerknąć w internet, jak ona wygląda. No i tutaj będzie, i z racji, że ta rolka jest tylko jedna, no to jej średnica jest tam 50 cm ma ta jedna rolka, więc z automatu ta hamownia jest wyższa. To pomieszczenie mam na jakby pod spodem mamy piwnicę, także nie miałem możliwości zatopienia tej hamowni w podłodze, dlatego ona będzie po prostu wolno stojąca na tej posadzce. No i przez to ta hamownia jest po prostu wysoka z racji średnicy tej rolki.
No więc wymyśliłem sobie, żeby nie robić najazdów, ponieważ najazdy to też jest pewien koszt, tylko udało mi się. Po prostu zaczerpnąłem takiego trochę pomysłu z tych amerykańskich hamowni i tam właśnie mają tak, że jest właśnie podnośnik czterokolumnowy, na który wjeżdżamy, podnosimy do poziomu hamowni. Hamownia, jak dobrze pamiętam, ma chyba 70 cm wysokości, także ona taka będzie. Może troszeczkę niższa, nie pamiętam dokładnie. Za 2 dni ją przywozimy i wtedy będziemy dopiero montować ten podnośnik, tak żeby to sobie ustawić tak jak trzeba. No i jaki jest plus tego rozwiązania? Taki, że wjeżdżając sobie z pozycji podnośnika na hamownię, to w momencie, kiedy w takiej furze typu właśnie Turbo BMW coś się wychrzani, a bardzo często się coś wychrzania w takich customowych autach, no to tylko zjeżdżamy z tej rolki i sobie zaraz podnosimy to auto do góry. Jak na przykład trzeba zmienić sprężynę od Westgate'a, elegancko mamy dostęp, zjeżdżamy później, zmieniliśmy sobie tą sprężynę, zjeżdżamy dalej na rolkę. To wszystko jest takie, wydaje mi się, że bardzo spoko rozwiązaniem praktycznym. No i co? Tutaj mamy bramę 4-metrową z przeszkleniem, używaną kupiłem, zamontowaliśmy sobie. Nie ma na razie góry, ponieważ w przyszłym roku będzie zmieniany dach i na ten moment damy tutaj taką lekką konstrukcję i rozcielimy folię taką, co się daje pod dach. Tak żeby to po prostu estetycznie to przez ten rok czasu wyglądało. Za rok jak zostanie zmieniony dach, no to tutaj sobie to zrobimy tak, jak być powinno. Tutaj mamy ścianę lekką, czyli jest to regips. Posadzka jest to posadzka przemysłowa, czyli taka zacierana z posypką. To rozwiązanie mam u siebie na warsztacie, gdzie dotychczas pracowaliśmy i uważam, że to jest spoko temat, ponieważ robicie to tak jakby na raz, czyli jeśli na przykład musicie w większości remontów musicie wylać sobie beton, no nie? Więc w tym przypadku robi się to tak, że wylewacie beton, rozprowadzacie go, następnie czekacie, w zależności jaka jest wilgotność powietrza, no to tam powiedzmy pół dnia, tak żeby wchodząc na beton, ten but tam powiedzmy odciskał się na 3-2 mm. Jak jest już taki tak przymarznięty ten beton, no to wtedy jest taka posypka przemysłowa, posypka do posadzek, sobie możecie pisać w Allegro. Tutaj poszło tej posypki za 520 zł. I tę posypkę po prostu sobie rozcielacie. Następnie jest taka maszyna, która to zaciera. I na sam koniec jeszcze jest taki jakiś grunt czy coś, że to się polewa. No i efekt jest taki, jak tutaj widzicie.
Ona jest w tym momencie dość mocno brudna, ponieważ to wszystko było szpachlowane, malowane, także ona delikatnie ma inny kolor. Na pewno, jeśli będziecie taką wylewkę sobie robić, to ja nie miałem czasu, ponieważ 2 dni po już tutaj mieliśmy pracę po wylaniu i przez to ona się dość mocno porysowała. Więc jeśli taką sobie chcecie zrobić, no to polecam Wam przynajmniej tydzień odczekać, żeby po prostu nie robić na niej żadnych prac. To wtedy będziecie mieć ją taką bardziej ładną. A to w czasie pracy i tak. W czasie pracy ona się i tak będzie zużywać. Tutaj będę mieć bezpieczniki. Sławek to zrobi. Nie mogę się go doprosić. A tutaj mamy taką skrzynkę. Hugert, Hygert, nie wiem jak to się wymawia. Takie podstawowe narzędzia tutaj mamy. O. Tak, żeby na hamowni jednak jak coś się wychrzani, to żeby jednak było czym się poratować. No więc tak to sobie tutaj działam. Właśnie się biorę za dalszą część elektryki. Tutaj muszę powiesić te lampy jeszcze. Następnie muszę tutaj właśnie od tej góry, są tak zwane jętki, na to mówią, czyli strzelić od tej krokwi do tej, no tutaj i wtedy zrobię sobie właśnie ten sufit. Co jeszcze mi zostało? No i za 2 dni, jak przyjedzie tutaj hamownia, położymy hamownię, no to wtedy dopiero przywiozę podnośnik, który leży tam, gdzieś tam jeszcze na zewnątrz i będziemy montować podnośnik i myślę, że od przyszłego tygodnia, czyli dziś mamy, który jest dzisiaj? Dziś jest 17 czerwca, to myślę, że może taki powiedzmy 22 czerwca już po prostu ta rolka będzie się u nas kręcić. <laughs> Więc tak naprawdę zapraszamy na strojenia, jak nam się uda to uruchomić.